Witajcie, witajcie. Otóż ostatnio widziałem wywiad z Markiem Rutte, właściwie Rutte, dawnym, jeszcze do niedawna premierem Holandii, długoletnim premierem Holandii. I on mówił o tym, on jest obecnie gensekiem, czyli sekretarzem generalnym NATO. I on mówił o tym, że istnieje ryzyko takie, że istnieje ryzyko takie, że Chiny, które się zbroją na potęgę, ruszą na Tajwan, na podbój Tajwanu, który uważają za zbuntowaną prowincję, jak wszyscy wiedzą. I w tym momencie, w tym momencie Xi Jinping poprosi swojego junior partnera, jak to określił Rutte, żeby zaatakował coś w Europie, albo żeby w ogóle wkurzył państwa NATO, żeby państwa NATO się musiały zastanawiać, czy walczyć z Rosją, czy bronić Tajwanu. Tymczasem może się okazać, że Chiny się zbroją do czegoś zupełnie innego, a tylko nasz europocentryzm i westernocentryzm nie przeszkadza nam to zobaczyć. Otóż według Wall Street Journal większość rakiet, jakie są obecnie, większość pocisków balistycznych, jakie obecnie Chiny po, posiadają, jest wycelowana nie w Tajwan, tylko w Indię. W Indię. I jest też dziwna aktywność na granicy indyjsko, tak się nazywa ten, ten film, How China is quietly bracing for conflict with India, tak? W S J. W S J to jest, W S J to jest po prostu Wall Street Journal, bardzo dobry, bardzo dobre źródło informacji. Jak wiadomo, Wall Street Journal jest to gazeta ekonomiczna, oni muszą oceniać, jaka jest, jakie jest ryzyko jakichś tam konfliktów, zawirowań dla inwestycji, czy inwestycje są zagrożone, czy nie. Wall Street Journal zazwyczaj się nie myli w takich międzynarodowych estimatesach różnych. No i teraz jest, sytuacja jest taka, że większość pocisków balistycznych chińskich wycelowane jest w Indię i przede wszystkim, jeżeli chodzi o bliskość granicy indyjsko-chińskiej, to generalnie rzecz biorąc do wczoraj sytuacja wyglądała, do prawie że wczoraj, mówiąc w takich relative terms, do wczoraj sytuacja wyglądała w taki sposób, że Indie posiadają znaczną przewagę w samolotach w tym regionie. Ale dla Chin to nie może nie być taki problem, ponieważ Chiny budują od już wielu lat rozmaite, taką bardzo gęstą sieć dróg, która jest w tym pobliżu granicy chińsko-indyjskiej, która nie ma uzasadnienia ekonomicznego. Chiny budują taką drogę do środka Tybetu, tak, do Lhasy, z Chengdu chyba do Lhasy. Zbudowały szybkie pociągi, także zamiast trzydziestu kilku tam godzin podróżować, podróżuje się trzynaście godzin, czyli trzy razy szybciej. I w związku z tym i w związku z tym no Chiny mogą znacznie szybciej przerzucić tam wojska. Dodatkowo są mniejsze drogi, bardzo gęsta, zachęcam do obejrzenia tego filmu. Jak oczywiście dam go potem jeszcze pod moim materiałem do obejrzenia, do wglądu. Więc Chińczycy budują bardzo gęstą sieć dróg w pobliżu granicy z Indiami i te drogi absolutnie nie da się ich wytłumaczyć na sposób ekonomiczny. Tam ludzi prawie nie ma, więc dla kogo są te drogi? A te drogi, uwaga, jeszcze są nie, słuchajcie, nie tak po prostu, że one są łącząc punkt A z punktem B. Te drogi są często równoległe do siebie nawzajem. Równoległe, pokazuję, jak Amerykanie wszystko pokazują za pomocą propsów. Te drogi są równoległe do siebie nawzajem. No to czemu one są równoległe? Czy nie przypadkiem, że jeżeli jedna się zatka i czołgi się zepsują, to żeby była druga? No właśnie. To jest bardzo typowa taka militarna, militarny sposób budowania dróg. W dwa tysiące dwudziestym roku doszło do bitwy, jak pamiętacie, indyjsko-chińskiej i wiecie, kiedy doszło do tej bitwy? Bo ludzie tam mówią, no tam w Himalajach granica, nie wiadomo jak jest wychylona i tam jest, są sporne tereny, gówno prawda. O, do bitwy doszło wtedy, kiedy Indie zaczęły budować tam gęstą sieć tuneli i prowadzić drogi pod tymi tunelami. Czyli jeżeli jedna z tych stron buduje jakieś drogi, to jest to czynnik ryzyka, to znaczy dla tych krajów. Ja oczywiście bardzo bym chciał wojny indyjsko-chińskiej i wcale nie życzyłbym zwycięstwa Indiom, bo dlatego, że ten Narendra Modi, który zamyka liderów opozycji, tak, tak, jest, żyjemy w takich czasach, gdzie Indie zamykają liderów opozycji w więzieniu z powodu jakichś wydumanych, wyssanych z palucha przestępstw.
No to tutaj um, um, może się okazać, że właśnie bandyta Modi będzie musiał walczyć z Xi Jinpingiem. Jaka, a jaka jest w ogóle przyczyna wojen? Słuchajcie, my tutaj bardzo często na Zachodzie lamentujemy, europen, europocentryzujemy, uważamy, że w ogóle bez Zachodu to nic nie ma, każdy chce rzucić wyzwanie Zachodowi, a ja myślę, że Chińczycy mają odrobinę rozumu i nie rzucą tego wyzwania Zachodowi. Zobaczcie, jak Chiny, jak Chiny niechętnie błagają o to, żeby nie robić decouplingu, jak chętnie robią to, co Europa od nich oczekiwała, to znaczy inwestują w Europie, żeby ominąć decoupling. Jak bardzo poddają się Chiny naciskowi europejskiego rynku, który jest im niezbędny. By się wydawało, że z Indiami powinno być to samo, ale Hindusi są biedni. Oni nie kupują tyle, nie kupują tyle, co Chińczycy. Więc może się okazać, że na przykład Chińczycy doskonale wiedzą, Chińczycy doskonale wiedzą, że z Zachodem nie wygrają po prostu. Że to jest takie pierdu pierdu. Mylicie się, że chodzi tylko o ekonomiczny, prosty zysk czy polityczny. To znaczy długoterminowy zysk jest taki, że jeżeli Chiny upokorzą Indie, to Indie będą musiały koordynować swoją politykę z nimi. Cała polityka w Azji będzie podporządkowana Chinom. Warto o to pójść na wojnę. Warto o to pójść na wojnę. Jeszcze raz powtarzam, to jest ja bym na miejscu Chin jebnął w Indię. Tajwan? Naprawdę? Oczywiście trzeba mówić, że zbuntowana prowincja, wróć do nas, bo jak nie wrócisz, to Ale tak naprawdę za Tajwanem może stanąć, e, mogą stanąć Stany Zjednoczone, Singapur, Singapur to tam mniejsze, ale Australia, Wielka Brytania, Japonia. To z kim lepiej walczyć? Z Indiami? Czy z U S A, Japonią, z Wielką Brytanią i Australią? Z kim lepiej walczyć? A sytuacja jest taka, że Zachód powstrzymuje Rosjan siłami głównie ukraińskimi, tak? Można tak powiedzieć, z tej perspektywy patrząc, więc ma wolną rękę. Więc z kim lepiej walczyć? O przywództwo w Azji? Chiny zawsze chciały być potęgą regionalną. No teoretycznie by się wydawało, że Chiny i Indie mogłyby się dogadać, tak? Że Indie będą kupować chińskie towary, A yy, znaczy, że, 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 że Indie będą tą nadwyżkę towarową, to co Chiny mają gospodarkę nastawioną na produkcję, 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 a potem jest wielki płacz, że nikt tego nie chce kupować. Więc Indie by to mogły kupić, tylko ile oni kupią? No są biedni. Natomiast no i inwestycje chińskie się przydadzą Indiom, ale ja nie widzę tutaj wielkiego potencjału. Indie mają mały rynek, Indie są biedne ciągle. Ja myślę, że jeżeli z kimś walczyć warto dla Chin, to z Indiami. I uważam, że Zachód powinien trzymać się od tego z dala, bo to byłoby bardzo dobre, tak swoją drogą. Walka Indii z Chinami byłaby doskonała dla Zachodu i fatalna dla Rosji, dlatego że Rosja chciała zawsze jakoś tam kombinować. To Rosja wam wciska te wszystkie kiny, to, to, to Rosja wam wciska te wszystkie, tutaj mamy chyba Rosjanina, który na przykład to, że on napisał P L, to przypuszczam, że to jest Rosjanin. Prorosyjską propagandę się nażarł, będzie raczej słuchał niż mówił. Odważcie się myśleć samodzielnie, naprawdę. To nie jest tak, że skoro wszyscy bebłają, będzie wojna o Tajwan, będzie wojna o Tajwan, to będzie wojna o Tajwan. Wiecie, kto przewidział wojnę ukraińsko-rosyjską? Barack Obama i Edward Lucas. Przewidzieli ją w dwa tysiące szóstym roku. Poza tym nikt ich nie, przewi- nie przewidział tej wojny. Dopiero jak dwa miesiące już Rosjanie łazili przy granicy, to wszyscy, u, chyba będzie wojna. Więc pamiętajcie o tym, ludzie nie wiedzą, kiedy będzie wojna i często się robi wiele hałasu o Tajwan, na przykład, żeby jebnąć w Indię. To się wszystko zgadza. Tak właśnie wygląda polityka, tak wygląda historia. Mówię wam to jako historyk. To nie jest tak, że na przykład myślicie, że na przykład Napoleon wiedział, że będzie musiał walnąć w Rosję. Nie, on liczył na to, że Aleksander Pierwszy będzie przestrzegał blokady kontynentalnej. Myślicie, że Aleksander Wielki, Aleksander Pierwszy myślał, że Napoleon go zaatakuje? Nie, myślał, że sama rozległość Rosji zniechęci Napoleona i tak dalej, i tak dalej. Myślał, że Napoleon nie usypie wielkiej europejskiej armii przeciwko Rosji. Myślicie, że Rosjanie myśleli, że Napoleon przegra z nimi? Nie. Myślicie, że Napoleon myślał, że przegra z Rosjanami? Nie. Generalnie ludzie gówno wiedzą. Wysłuchacie tych ekspertów, którzy naprawdę to checks out. Dłubanie, budowanie ciągle dróżek, które są doskonałe do celów militarnych i kompletnie zbędne z punktu widzenia cywilnego. Indie tam przy granicy z Chinami nie mają nic ważnego. A Chiny to już w ogóle, to jest pustynia. Więc po co?
I po co te drogi są równoległe? Dlatego, że Chiny się boją, że Indie ich napadną? <laughs> Chiny mają sześć tysięcy, Chiny mają sześćset, się ocenia, niektórzy mówią czterysta pięćdziesiąt, ci bardziej pesymistyczni mówią sześćset głowic. Chiny nieznacznie, nieznacznie, bo od trzystu pięćdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu lub troszkę znaczniej od trzystu pięćdziesięciu do sześciuset powiększyły swój, swój arsenał atomowy. Później już go nie zwiększały. Wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego go nie zwiększały? Bo był nacisk międzynarodowy. Japonia powiedziała, że jak Chiny nie przestaną, to zaczną budować własne głowice, a mają materiały do zbudowania tysiąca i mogłyby szybko przeskoczyć Chiny w tym wyścigu. Więc Chiny powiedziały, okej, okej, mamy sześćset, znaczy w ogóle my tu mamy czterysta pięćdziesiąt, nie? Ale spoko, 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 to tylko tak dla bezpieczeństwa naszego. Tak Chiny się zachowują, a nie, że tak jak nam się wmawia. Chiny są bardzo ostrożne. A zwłaszcza teraz, kiedy Xi Jinping najprawdopodobniej choruje i stworzono nad nim taką półkę zarządzającą, gdzie są w ogóle ludzie Hu Jintao i jest w ogóle rozpierducha. Więc e, może między innymi ludzie Hu Jintao. Więc e, ja myślę, że Chiny mają bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo do zyskania na upokorzeniu Indii. Bo Indiom się wydaje, że oni mogą stanowić coś ważnego tam w Azji. I Chiny, które nie lubią kon-, takich konkurentów, Chiny są zawsze nastawione na potęgę regionalną, nigdy światową. Reszta, to, że oni krążą tam i szpiegują po świecie, to jest po to, żeby mieć potęgę regionalną, żeby wypchnąć Amerykanów, Japończyków, Brytyjczyków, Australijczyków i Hindusów właśnie od swoich granic i swojego rejonu wpływu. Jeżeli mają przeczucie, a wszystko na to wskazuje, że Amerykanie będą bronić Tajwanu, bo Biden tak powiedział, Biden założył AUKUS przeciwko Chińczykom, Trump na razie tego AUKUS nie zlikwidował, chociaż mówi, że zlikwiduje. I Trump zrobił ten atak na Iran, co pokazuje, że Amerykanie jednak grają ambitnie, jak to się mówi. Więc um, Brytyjczycy i Australijczycy zacieśnili swoją współpracę w, y, niezależnie od Amerykanów też, w budowaniu y, y, tych zaawansowanych okrętów podwodnych, więc Chiny generalnie mają tam murowano, murowany wpierdol, jakby próbowali z tym Tajwanem. To jest prawie że murowany wpierdol. No mogą liczyć na to, na jakieś bartosiakowanie, że i tak dalej, nie? Aha, jeszcze jedno. Chiny mają samoloty blisko Tajwanu, a daleko od Indii. To prawda, ale, in, ale chińska doktryna wojenna zakłada użycie przede wszystkim pocisków, rakiet rozmaitego typu.
Więc to nie, nie przeszkadza. Trzeba znać też kulturę tego przeciwnika i wiedzieć, że każdy przeciwnik walczył czymś innym. To jest tak samo, to się nazywa potęga alternatywna. Na przykład jak była zimna wojna, to Rosjanie wiedzieli, że nie skonstruują sobie dziesięciu lotniskowców. Tak? Więc szli w okręty wojenne. I jak były manewry w dwa tysiące bodajże czwartym roku i zatonął im ten Kursk i w ogóle był blamaż, no to był ogromny problem, bo się okazało, że Rosja no za bardzo nie może na oceanach już. Więc, dla, więc co? No więc Ukraina. To są sygnały właśnie takie, nie? Gruzja, Ukraina, to jest właśnie to. Także mm, no Japonia ostrożnie, ostrożnie, jest współpraca wojskowa japońsko-indyjska, ale nie sądzę, gdyby, jeżeli, jeżeli Indie są w tej chwili krajem tak szybko barbarzy, barbaryzującym się, gangsterskim coraz bardziej. Ja na przykład kiedyś lubiłem Indie. Teraz nie mam powodu, bo te, te wszystkie problemy, które są jakby z Trumpem, to one są dokładnie takie same, znaczy Stany Zjednoczone Bidena, Stany Zjednoczone Trumpa, to Stany Zjednoczone, nie wiem, Rajiva Gandhiego i Stany Zjednoczone Modiego. To jest o wiele jeszcze większy problem. To jest bandzior po prostu, bandzior. Ja Indiom absolutnie nie współczuję i ja myślę, że Japonia się zastanowi wiele razy. Raczej będzie starała się na, nakłonić um, Japonię do, Indię do ugody. Więc pamiętajcie jeszcze o jednym. Chiny na ogromną skalę, Chiny uzależniły od siebie pożyczkami, których Pakistan nie jest w stanie spłacić, uzależniły od siebie Pakistan. I Pakistan będzie, Pakistańczycy już w ogromnych ilościach idą pracować do Chin. Chiny miały ten problem z tą polityką jednego dziecka, jak im to wyrzucono tą politykę, to ludzie nadal mają jedno dziecko, bo się przyzwyczaili, bo taka jest natura ludzka, więc brakuje manpower, więc się zaprasza Pakistańczyków. Więc Pakistańczycy, którzy są coraz bardziej uzależnieni od Chin, militarnie, strategicznie, ekonomicznie. Niedawno Indie miały bitwę powietrzną z Pakistanem, pamiętacie? No więc to wygląda mi na początek wojny, a nie to, co się dzieje wokół Tajwanu. Tam Chiny muszą, o, wiecie, wokół Tajwanu, bo to jest jakby kwestia prestiżowa, ale wydaje mi się, że oni większe szanse mają w natrzaskaniu Hindusom i myślę, że mogą się na to zdecydować. To byłaby dobra wiadomość dla Zachodu, a zła wiadomość dla Rosji, dlatego w mediach nacjonalistycznych tego nie zobaczycie, bo w mediach nacjonalistycznych jest tak, że Zachód jest do dupy, no chyba czasami jeszcze ewentualnie U S A to w porządku, ale bo mają dużo czołgów, ale generalnie do dupy, no więc cały czas słyszycie interpretację tylko w jedną stronę. A moim zdaniem Wall Street Journal, on już miewał rację wbrew innym wcześniej.
Także zobaczymy. No to tyle. W każdym razie warto myśleć samodzielnie i warto nie myśleć takimi, wiecie, ludzie tak, no ktoś tu dobrze zauważył, że ludzie straszą BRICS-em. No jak mogą, jak mogą wierzyć w BRICS? BRICS to jest ciągle taka inicjatywa niż klub bardziej. Jak można tym straszyć, skoro tam są kraje, które nienawidzą się nawzajem? Tak? No to, no ale można. Albo Brazylia, która jest generalnie neutralna w tych sprawach między Zachodem a, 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 a Chinami albo Rosją. Tyle. Korea Południowa nie ma żadnego znaczenia w niczym. Korea Południowa jest wielkim rynkiem broni, bo są rozkręcone, mają zbrojenia takie, takie niezna, nie, nieważne, nieważne, typu mm, nieważne zbrojenia, czyli czołgi i inne puszki. Wojny wygrywają rakiety i samoloty, a tam są czołgi i takie inne rzeczy. To wynika z tego, że Korea Południowa ma przede wszystkim Koreę Północną na karku i, i przedstawianie Korei Południowej jako jakiegoś mocarstwa, które ma wolną rękę, jest kompletnym absurdem. A Korea Południowa ma własne problemy i w nic się nie będzie pakować. Zresztą widać to po tym, że w manewrach Japonia-Indie Korea Południowa nie brała udziału, mimo że Amerykanie zachęcali w dwa tysiące siódmym roku. Także, także tak, tak to wygląda. Więc moim zdaniem to, jak widzicie, troszeczkę inaczej wygląda niż się, niż się gada. No tam Bartosiak to zawsze uważa, będzie wojna, nie? Bo on wtedy zarobi, jak mu się wreszcie uda jakąś przewidzieć. On na razie przewidział szesnaście wojen, a wybuchły dwie i to inne niż te, które on przewidział. Trzymajcie, czyś pomylił się osiemnaście razy jak na dotąd. No może niektórym, może pisiurom to nie przeszkadza, bo to jest sarmata i pierdolony um, antyzachodniak, a to PiS to lubię to, ale generalnie ludziom rozsądnym to przeszkadza, że Bartosiak nigdy nie ma racji. Także um, nawet te jego, że wojny będą wyłącznie dronowe, nawet to się nie zgadza, bo drony są, bo wojny są dronowo, bombowo i tak dalej, rakietowo, samolotowe. No. Także tak to, tak to po prostu wygląda. No, dobrze, to, to zaraz wam tam jeszcze pod tym filmem wkleję ten film i ja się już przyzwyczaiłem do tego, że pewnie ludzie będą mnie atakować, bo myślę samodzielnie, to dostają szału te prawaki, które Zachód jest słaby, trzeba tak mówić. Zachód jeszcze pewnie zostanie jedyny na placu boju. Rosja i Ukraina się nawzajem wykończą. Współczuję Ukrainie, ale to nie jest problem Zachodu aż tak bardzo. Natomiast Indie i Chiny się nawzajem może wykończą i będzie spokój. Będzie spokój. Po prostu kraje, które nie dorosły do pokoju, nawet taka Ameryka Trumpowa, która jest głupia, bo Trump jest głupi, Nawet oni rozumieją, że lepiej mieć pokój niż wojnę i lepiej handlować niż tego. Więc te kraje, które tego jeszcze nie zrozumiały, bo nie dojrzały, jak Indie, Chiny i tak dalej, niech się tłuką, no chuj, chuj z nimi. Trzymajcie się.